Irlandzki samorząd wstrzymuje budowę ośrodka dla imigrantów na skutek protestów. My na chwilę obecną w Kujawsko-Pomorskim jesteśmy na etapie wysyłania petycji do Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego i do wojewody Kujawsko-Pomorskiego. Zbieramy podpisy. Link znajdziecie w komentarzu. Mamy już sto pięćdziesiąt podpisów. Jest też opcja podpisywania ręcznie na blankiecie. To wszystko zbieramy. Petycja poszła dwudziestego czwartego grudnia w Wigilię. Podpisy doślemy później. Z tą petycją sprawa wygląda tak, że prawdopodobnie zostanie odrzucona, ale mamy już zaplanowane kolejne kroki. Ostatecznym krokiem będą protesty, będą strajki, także będziemy też Was o tym wszystkim informować. I tutaj bardzo dobrym przykładem jest Irlandia. Radni niewielkiego miasta Athlone, liczącego około dwudziestu tysięcy mieszkańców, zakwestionowali wydaną w październiku decyzję ministra do spraw dzieci niepełnosprawnych i równości o budowie drugiego ośrodka azylowego w mieście mającego pomieścić tysiąc imigrantów w zainstalowanych namiotach i domach modułowych. Ośrodek miał powstać na tyłach biur Departamentu Edukacji, w pobliżu którego znajduje się między innymi żłobek. Sprawa trafiła do Wysokiego Trybunału, który do dwudziestego siódmego stycznia ma ocenić, czy decyzja władz była zgodna z prawem, czyli jeszcze tutaj mogą się od tego odwołać. Ośrodek był przedmiotem nieustających protestów lokalnej społeczności, które trwały nieprzerwanie przez ponad miesiąc. Według portalu Irish Independent i Irish Times demonstracje gromadziły po kilkaset osób każdego dnia. Niektórzy mieszkańcy zapowiadali, że jeśli ośrodek powstanie, przeprowadzą się do innych miejscowości. W Athlone jest już jeden ośrodek dla imigrantów, który powstał w dwa tysiące pierwszym roku. Łącznie w Irlandii znajduje się trzydzieści cztery tego typu obiektów, tak jak u nas ma być czterdzieści siedem centrów integracji cudzoziemców, które prawdopodobnie zostaną właśnie przemienione na takie ośrodki, na takie hotele dla imigrantów. Podobne protesty odbywały się również w innych miastach Irlandii. W lipcu tego roku informowaliśmy o podpaleniu przez demonstrantów ośrodka dla imigrantów Coolock w północnym Dublinie. Do protestów dochodziło też na początku roku, były spowodowane nożowniczym atakiem obywatela o imigranckich korzeniach, do jakiego doszło w listopadzie ubiegłego roku w stolicy kraju Irlandii w Dublinie. W Irlandii nastąpił bezprecedensowy wzrost liczby osób ubiegających się o azyl. Rząd chce kwaterować migrantów w hotelach, pensjonatach i innych lokalizacjach. Publiczne dane z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wskazują, że aktualnie rekordowe siedemdziesiąt pięć procent z trzydziestu dwóch tysięcy osób ubiegających się o azyl w Irlandii znajduje się w awaryjnych mieszkaniach w porównaniu z pięćdziesięcioma sześcioma procentami na początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także my jesteśmy na początku tej drogi i już od samego początku działamy. Także podpisujcie petycję, wysyłajcie swoim znajomym, udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie, ponieważ im będzie nas teraz więcej na początku, tym później będziemy mieli zdecydowanie łatwiej. Przypomnę tylko, że robiliśmy marsze Stop Segregacji Sanitarnej i udało nam się zatrzymać przymusowe szczepienia w Polsce. Także tutaj jest również szansa, że i tym razem nam się uda. Tylko musimy pokazać jedność, musimy wszyscy się wziąć do roboty i będziemy działać. Na samym początku petycja, podpisy, a później zobaczymy.